Witam Was w kolejnym odcinku Akademii DEIMIC. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się połączeniem systemu DEIMiC One z systemem alarmowym Satel Integra przy pomocy modułu E T H M jeden plus firmy Satel. W pierwszym kroku należy podłączyć moduł E T H M jeden plus Satel zgodnie z dokumentacją firmy Satel, następnie odpowiednio ją skonfigurować. Tą właśnie konf-, konfiguracją zajmiemy się w tym odcinku. Łączymy się z naszym systemem alarmowym i następnie przechodzimy do konfiguracji struktury i sprzętu. Przechodzimy w zakładkę sprzęt i tu musimy zidentyfikować nasze manipulatory i moduły podłączone do magistrali. Jak widzicie, system wykrył nam moduł manipulatora klawiatury i moduł E T H M jeden plus. Zidentyfikujmy jeszcze ekspandery. Mamy też nasz ekspander. Przechodzimy następnie do konfiguracji modułu E T H M jeden plus. Pierwszą i najważniejszą rzeczą jest zmiana adresacji urządzenia. Nie będziemy używać automatycznego adresu z D H C P, tylko zmienimy to na statyczny adres I P. W naszym przypadku będzie sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, jeden, osiem. Maską podsieci jest standardowa maska dwieście pięćdziesiąt pięć, dwieście pięćdziesiąt pięć, dwieście pięćdziesiąt pięć, zero, a bramą, czyli adresem naszego routera jest sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, jeden, jeden. Serwer D N S użyjemy nasz router, czyli sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, jeden, jeden. Następnie należy zaznaczyć integrację i zapisać sobie ten port, który jest tutaj wyświetlony. Domyślnie jest to siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt cztery. Jeżeli chcemy, aby klient korzystał również z aplikacji Satela, zaznaczamy łączność z serwerem Satela i powiadomienia push. Tak przygotowane ustawienia należy zapisać do centrali. Następnie przechodzimy do zakładki System i tutaj w partycji nastawiamy nasze strefy alarmowe, jakie mamy w domu. Z uwagi na to, że system Satel nie jest w stanie nam podać, które strefy są aktywne, a które są nieaktywne i wyświetla nam po integracji wszystkie strefy, ten problem rozwiązaliśmy w następujący sposób. Musimy zmienić nazwę strefy, na przykład na noc dzienna i możemy dodać drugą strefę nocna. Jeżeli zostawimy coś takiego, to w przypadku tym system deimic i tak wyświetli nam tylko strefę dzienną i nocną, ponieważ w systemie deimic ignorujemy wszystkie strefy, które mają w nazwie strefy. To oznacza, że tak naprawdę nikt jej nie zmienił i nikt jej nie podpisał odpowiednio, więc te sobie usuńmy i zostawmy tylko te dwie nasze strefy, dzienna i nocna. Zapisujemy i przechodzimy teraz do zakładki użytkownicy. Tutaj tworzymy użytkownika o nazwie deimic.
Wstawiamy mu jakieś hasło, napiszmy cztery dwójki przykładowo. Ma on dostęp do obu stref, to jest bardzo ważne, żeby ten użytkownik miał dostęp do wszystkich stref. I następnie przechodzimy do ustawień uprawnień. I to jest bardzo ważne, ponieważ ten użytkownik, te cztery dwójki, powinien mieć uprawnienia tylko i wyłącznie do załączenia czuwania oraz do sterowania wyjściami, czyli do tego. Wszystkie pozostałe opcje muszą być wyłączone. Czyli dokładnie to powinno być tak. Haczyk mamy tylko przy jedynce, czyli przy załączeniu czuwania, i haczyk mamy sterowanie wyjściami. Załączenie czuwania to znaczy to, że z przycisku będziemy mogli nastawić akcję, która załączy nam czuwanie w danych strefach, które wybierzemy. A sterowanie wyjściami jest odpowiedzialne za sterowanie wyjściami na centrali Satel i dzięki temu będziemy mogli na przykład powiadomić ochronę, że coś nie tak się dzieje z naszym domem. Zapisujemy ustawienia. Tak przygotowany system alarmowy możemy podpiąć w tym momencie do systemu DEIMiC One.